Witajcie serdecznie. Zgodnie z obietnicą z koleżanką wróciłyśmy, żeby ponownie odwiedzić rezerwat rododendronów. Tradycyjnie zostawiłyśmy samochód we wiosce Pawełki. Właśnie widzicie kościółek oraz młodzieżowy ośrodek. Tam aktualnie była straż pożarna. Zresztą można zobaczyć na przykładzie tych wozów strażackich, które tam właśnie stoją. I tam w oddali oczywiście byli też strażacy. Droga prowadzi na początku przez wioskę. Właśnie jest to kawałek drogi asfaltowej, a później automatycznie wychodzi się na ścieżkę, która prowadzi przez las. Przypominam, że od Pawełek jest tam około 4 km w jedną stronę. Po drodze oczywiście można się zrelaksować, odpocząć, popodziwiać widoki i pooddychać świeżym leśnym powietrzem. Pogodę miałyśmy przepiękną. Ja niestety się ubrałam za ciepło, nie ukrywam, że się mocno zgrzałam, no ale najważniejsze, że pogoda dopisała i zrealizowałyśmy swój cel. Zresztą zobaczycie to niebawem. Też chciałabym Wam dopowiedzieć, że ten rezerwat powstał w latach 1904 do 1906 i został założony przez hrabiego Ballestrema. Też w innych źródłach doczytałam, że tam miały być te rododendrony tylko tymczasowo posadzone, a jak się okazało, już tam w tym miejscu rosną sobie ponad 100 lat.
Ale ja bardzo lubię się delektować właśnie widokiem lasu i spacerem w lesie, dlatego też dłuższą chwilę milczałam, żebyście wy też mogli trochę poczuć to, co ja czułam w danym momencie. Bardzo się cieszę, że lasy są, że istnieją, że mają się dobrze i że takie rezerwaty też w naszej Polsce są. A tutaj zbliżamy się do rododendronów, czyli inaczej mówiąc do różanecznika. Byli już tam pierwsi ludzie, ale na szczęście garstka. Tam też niebawem będziecie widzieli taki specjalnie zbudowany pomost, na który oczywiście też można sobie wejść i popodziwiać te rododendrony z góry. Przepięknie to wygląda. Zobaczcie, jaki to jest duży teren. Bardzo wysokie krzewy. Z okolicy ludzie tam przyjeżdżają też na rowerach, żeby sobie odpocząć i podziwiać ten widok. To jest właśnie ten pomost. Zobaczcie, jak to z góry wygląda. One są wszystkie w jednym kolorze, ale i tak robiło to bardzo duże wrażenie na mnie.
Zatrzymałyśmy się tam dłuższą chwilę właśnie między innymi na tym pomoście, obeszłyśmy też te rododendrony wokół, zresztą też Wam to nagrałam, będziecie mieli okazję zobaczyć, jak to wygląda ta ścieżka wokół tych rododendronów. Oczywiście też porobiłyśmy sobie zdjęcia na pamiątkę, bo nie wiemy, kiedy tam następnym razem wrócimy, ale mam nadzieję, że raz na jakiś czas ponownie to miejsce odwiedzimy. No widzicie, ja się ubrałam zdecydowanie za ciepło. No ale co zrobić? Oczywiście selfiki na zdjęcie na tle rododendronów musiały być. I widok z góry. Przepiękne miejsce, fajnie, że taki rezerwat powstał. I że do dzisiaj jest pod opieką. Zobaczcie, jakie to jest wysokie. I tu właśnie zaczynamy przejście tą ścieżką wokół tego rezerwatu, właściwie wokół rododendronów, bo rezerwat to jest całe to miejsce, które tam jest w tej okolicy, ale rododendrony naprawdę są na sporym kawałku ziemi. I też dopowiem Wam w ramach ciekawostki, bo też takie informacje znalazłam w internecie, że ten różanecznik, czyli inaczej nazywany rododendronem, w środowisku naturalnym występuje w Azji i ponoć jest około 1000 gatunków właśnie tej rośliny. Ona jest też coraz częściej popularna u nas w Polsce, bo też sporo osób, i się wcale nie dziwię, również sadzi te rododendrony w swoich ogrodach i naprawdę w momencie, kiedy ten krzew rozkwita, to jest na co popatrzeć. Zobaczcie, jaki spory kawałek terenu. Wszystko zagrodzone i bardzo dobrze, żeby nie niszczyć tych roślin.
No, z tej strony jeszcze nie rozkwitły te rododendrony, ale to był tylko taki mały kawałek. No i tu już powoli jesteśmy w połowie. Trzeba też uważać pod nogi, bo tam są momentami właśnie takie dziury. No i uważam, że zbliżamy się do tej najfajniejszej części od dołu, gdzie tam też oczywiście przystanęłyśmy i zrobiłyśmy sobie zdjęcia na pamiątkę. Jak widzicie, ludzie też się tam zatrzymywali, wcale się nie dziwię, żeby te zdjęcia porobić i żeby popodziwiać te rośliny z bliska. A później tradycyjnie, jak obeszłyśmy te rododendrony wokół, jak nacieszyłyśmy oczy, to przeszłyśmy się właśnie tam niedaleko w to samo miejsce, gdzie można usiąść, odpocząć. Tam wypiłyśmy sobie herbatę, zjadłyśmy ciasteczka, które kupiła koleżanka. I później wróciłyśmy w drogę powrotną, znowu 4 kilometry do samochodu. Fajna wycieczka z soboty właśnie z rana do połowy dnia, tak żeby sobie odpocząć. Wtedy jest mniej ludzi, więc też Wam polecam, jak będziecie mieli ochotę, to żeby wyruszyć najlepiej w pierwszej połowie dnia, bo wtedy będzie mniejsza ilość osób tam na miejscu i będzie większy spokój, większa cisza. To wszystko na dzisiaj. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do usłyszenia, do zobaczenia, moi drodzy. Pa, pa!